O!
Co do diabła?
Tak mi przykro, ja...
Nie, nie jest ci przykro.
Co? Co? Au! Co ty? Au! Zostaw! O! Dlaczego to zrobiłeś?
Przez ciebie straciłem apetyt.
O. Dobra. Wybacz mi i przyjmij przeprosiny.
Za kogo ty się masz?
No i co mi teraz zrobisz?
Hmm.
O, już się boję.
Pokażę ci.
Co? Hej! Gdzie? Gdzie mnie zabierasz?